Witam, to ja Józek, dziś przyrządzę paprykarz dla całej załogi naszego okrętu. Potrzebujemy papryki, ryżu białego. Jasiu złowi nam rybkę. Otrafił się łosoś. Synu, podaj miskę. Przystępujemy do działania, czyli wszystko jak leci. A teraz siekamy wszystko, aby było jednolite. No to zapraszam wszystkich do częstowania się. Proszę.
No czas spróbować. Ja dziękuję za takie coś, ryba niewypatroszona, ryż nieugotowany.